Wszystkie ci te kurwa, te, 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 te krzywe zęby już mnie od dawna tutaj wkurwiają, te twoje sraczyński krzywe, zaufaj tym krzywym zębom, Sraczyński. One ci mówią, że, że ten, co tu jest do rozumienia? Nie, bo ja nie rozumiem, co tu jest do rozumienia. Właśnie ja nie rozumiem, co tu jest do rozumienia. Yy, ten. Co tu, że, że co, że ma drona, że powoduje tu coś? Co tu jest do rozumienia? Nic tu nie ma, to nic nie ma do rozumienia tutaj nic. Sraczyński, wszystkie ci te zęby powybijam, te krzywe, bo te krzywe zęby już mnie tu dawno wkurwiają. Pierdolone złomiarze. Tych przepalonych dieslów tutaj nas prowadzają, kurwa, i tylko śmierdzi, kurwa. Smog się robi tylko z tego, nic więcej. Zajebane. Niemiec weźmie to wypierdoli, bo wie, że już jest użyte, a te Polaki jeszcze to wezmą, będą na tym jeździć, kurwa. Tym gównie przepalonym.